Kolejna posesja pięknie ozdobiona przy ulicy Narcyzowej w Polkowicach.
Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór pani.
Przepraszam, bo ja tu właściciel, <laughs> muszę wyjść.
Tak? Pięknie.
Czego tam się krzyczy? Czego się tam krzyczy?
Pani właścicielką jest?
Tak, jestem właścicielką.
Może, może pani powiedzieć tutaj do kamery, yy, my jesteśmy z Bolesławca, z portalu Bolec.Info. Yy, skąd taki pomysł, żeby tak pięknie ozdabiać?
Skąd taki pomysł? No, yy, znaczy to jest pomysł już yy, bardzo dawna. piętnaście już lat ubieram, a pomysł skąd? Z Niemiec. Tam już były światełka, a tu jeszcze nie było i po, byłam tam u brata i podobało mi się, także
Ile tych światełek tutaj pani, pani zainstalowała?
yy, ponad pięćdziesiąt dwa tysiące.
Ponad pięćdziesiąt dwa tysiące. Nie, nie chcę pytać, ile to kosztuje, ale...
Niech pan nie pyta i panu nie powiem, bo bym nie robiła, jakbym każdemu mówiła, ile kosztuje.
Dobrze, a, jak, a jaka moc jest zainstalowana?
Jaka moc? A to może syn powiedzieć coś o mocy, bo ja, on jest, to jest elektryk.
Bois, boisko, boisko takie piłkarskie by się oświetliło.
Boisko piłkarskie do gry piłki nożnej by się oświetliło, tak?
No. Tak.
Mhm. Wspaniale to wygląda, gratuluję.
Dziękuję.
No i pokażemy Bolesławianom, jak to wygląda.
Chodź, chodźmy, pójdziemy.
Do drugiej w nocy tutaj my nie mogli wyłączyć, bo ludzie przyjeżdżali autami z rodzinami, a my do drugiej w nocy.